Ruch Obrony Granic, jasna sprawa.
Damy radę.
Patrole obywatelskie, z tego co wiem, już zostały, no nie powiem, że spacyfikowane, ale jakoś nie widać ich specjalnie.
Bo Bąkiewicz prokuratura chodzi teraz, nie ma czasu.
Natomiast cały czas działa jeszcze, oprócz tego, organizacja Bronimy Polskiej Granicy. I serdecznie pozdrawiam Darka Siercheja i całą piękną ekipę z różańcami, Wojownicy Maryi i wszyscy inni, którzy poświęcają się.
Byli u nas w studiu. Byli.
Trzeba tym ludziom rzeczywiście oddać hołd, wielki szacunek. Przecież oni to robią społecznie, zupełnie z dobroci serca, a ponieważ są dobrze wyszkoleni i mogą w zupełności zastąpić w przyszłości, czy uzupełnić te wszystkie siły, które są potrzebne do pilnowania granicy, więc jak najbardziej na to też zwracam uwagę. Wszyscy ci ludzie, których spotkał hejt ze strony oficjalnych mediów, rządu, no to po prostu jest postawienie sprawy na głowie. To właśnie oni zadbali o nasze bezpieczeństwo, w przeciwieństwie do innych, którzy stwierdzili, że no nie ma specjalnie problemu, że nie trzeba tych barier na granicy, że trzeba wpuszczać tych ludzi.